To jest Biuro Ekspansji Zagranicznej. Podcast o tym, jak przekraczać granice własnego biznesu.
Dzień dobry, witam w Biurze Ekspansji Zagranicznej. Tym razem zabiorę Was do Nigerii, ale zanim przedstawię mojego gościa, posłuchajcie o tym, co to za kraj i jakie ma możliwości.
Nigeria, największa gospodarka Afryki i jeden z najbardziej dynamicznych krajów kontynentu. To ponad 220 milionów mieszkańców, młodych, ambitnych i pełnych energii. Choć gospodarka Nigerii wciąż opiera się na ropie naftowej, coraz szybciej rozwijają się tu rolnictwo, technologie cyfrowe, budownictwo oraz sektor usług. To rynek, który potrzebuje nowoczesnych rozwiązań, od maszyn rolniczych przez technologie wodno-sanitarne, po produkty spożywcze i farmaceutyczne. Dla polskich firm Nigeria może stać się bramą do Afryki Zachodniej. Ogromnym, chłonnym rynkiem z rosnącą klasą średnią i coraz większą otwartością na współpracę międzynarodową. To kraj wyzwań, ale też nieograniczonych możliwości.
Cześć Justyna.
Cześć Tomku.
Justyna, dzień dobry. Jakbyś mogła powiedzieć, czym się zajmujesz w Nigerii?
Dzień dobry. Przede wszystkim dzięki wielkie, Tomku, za zaproszenie do podcastu. To wielka przyjemność móc z Tobą porozmawiać o Nigerii. W Nigerii znalazłam się troszeczkę przypadkiem, dlatego że pracowałam najpierw w Hiszpanii dla takiej firmy, która robiła publikacje inwestycyjne i oni wysyłali mnie po całym świecie, po rynkach wschodzących. Najpierw byłam w Meksyku, potem byłam w Trinidadzie i Tobago, a potem troszkę tak wbrew mojej woli <laughs> wysłano mnie do Nigerii.
Wow.
Mówię wbrew mojej woli, dlatego że tak naprawdę nic o tej Nigerii wtedy nie wiedziałam.
I to już było parę lat temu.
I to już było 13 lat <laughs> temu, także dość dawno. I wtedy o tej Nigerii słyszałam same złe rzeczy. No bo słyszałam o terrorystach, słyszałam o niedożywionych dzieciach, jakoś nie słyszałam nic pozytywnego. Więc jak się dowiedziałam, że mam robić projekt w Nigerii, no to troszeczkę się buntowałam. I moja firma mi powiedziała, że mogę sobie wybrać albo Nigerię, albo Sri Lankę. A że wtedy te projekty bardzo różniły się wielkością, no to zapytałam się, jakie są różnice w wielkości tych projektów. No i wspomniano mi, że takie projekty w Sri Lance wynoszą mniej więcej 300 tysięcy dolarów za projekt. Oczywiście to nie była moja gaża, tylko wielkość samego projektu, a te w Nigerii były na poziomie 1,5 miliona dolarów, więc to były naprawdę dla mojej kariery ważny, że tak powiem, krok, wybrać projekt, który jest większy, żebym mogła potem się oczywiście pochwalić tym, że tak dużym projektem zarządzałam.
A jakie to były projekty?
Były to projekty związane z publikacjami inwestycyjnymi o rynkach wschodzących, w których opisywaliśmy klimat inwestycyjny, robiliśmy wywiady z najważniejszymi ludźmi w danym kraju, po to, aby promować te rynki na całym świecie i zachęcać inwestorów do inwestycji na tych rynkach. Więc wcześniej zrobiłam taki projekt w Meksyku, później w Trinidadzie i Tobago i potem właśnie padło na Nigerię.
Wow, znakomicie. W ogóle nie znałem tej historii, chociaż znamy się też już
<laughs> Znamy się, prawda?
od jakiegoś czasu, więc bardzo fajnie, że w końcu ją poznałem. No i pojechałeś do Nigerii i powiedz, jakie wrażenie na tobie zrobiła?
Na początku muszę powiedzieć, pamiętam dosłownie, jakby to było wczoraj, to lądowanie w Abudży. Kiedy patrzyłam przez okno, to było lądowanie w nocy i nie widziałam żadnych świateł. I tak sobie myślałam, o Boże kochany, przecież tam nie ma w ogóle prądu, co to się dzieje? Bo jak się ląduje w Abudży, tam jest duża, zanim się doleci do lotniska, tam nie ma miasta, tylko są właśnie takie połacie przestrzeni między górami, gdzie tak naprawdę no nie ma po prostu żadnych siedlisk ludzkich, żeby były światła. Więc bardzo się zaskoczyłam, wychodząc z lotniska, jak wjechaliśmy na piękną autostradę, wspaniale oświetloną. I to było dla mnie takie ogromne zaskoczenie, bo tak jak mówiłam, miałam tą taką negatywną opinię, no może nie moją opinię, ale słyszałam same negatywne historie dotyczące Nigerii.
No raczej takie first impression na temat Nigerii, no raczej tutaj w Polsce znamy nigeryjskich książąt przez różne skamy e-mailowe. Natomiast rzeczywiście bardzo słabo znamy ten kraj. Ja kiedy pierwszy raz zetknąłem się z Nigerią, także niewiele na jej temat wiedziałem, ale miałem zupełnie inne zdanie na jej temat, ponieważ z kolei first impression na temat Nigerii to było dla mnie Lagos, miasto, które pod względem liczby mieszkańców jest niewiele mniejsze od Polski. <laughs> I to po prostu robiło na mnie niesamowite, niesamowite wrażenie. Aczkolwiek do Lagos jeszcze nie dojechałem, byłem tylko w Abudży. Więc fajnie, że opowiesz nam o Lagos, którego ja zupełnie nie znam, i o tym, jak się robi tam interesy, ponieważ otworzyłaś tam w końcu swój biznes.
Tak, to prawda. Po tych kontraktach właśnie dla tej firmy, która robiła publikacje inwestycyjne, tak mi się w Nigerii spodobało, głównie ze względu na to, że poznałam wielu naprawdę wspaniałych ludzi. Też miałam w tym bardzo dużo szczęścia, bo poznałam osoby, które mnie wprowadziły do tej Nigerii w taki sposób bezpieczny, przyjemny. I zanim podjęłam się jakichkolwiek działań biznesowych w Nigerii, to już tą Nigerię naprawdę dobrze zrozumiałam, też przez to, że miałam to szczęście poznać ludzi, którzy mnie odpowiednio wprowadzili na ten rynek. No i tak, po Zrobieniu dwóch projektów dla tych publikacji inwestycyjnych założyłam swoją firmę konsultingową, która głównie zajmowała się szkoleniami. Więc szkoliłam w sprzedaży głównie banki nigeryjskie, firmy ubezpieczeniowe, wszystkie te tak zwane blue chip companies, które miały duże, duże zespoły sprzedażowe. No i oczywiście było to wyzwanie za wyzwaniem, bo jako wtedy dość <laughs> młoda kobieta z Polski, która rozpoczynała swój własny biznes w Nigerii, spotkałam się z wieloma wyzwaniami, takimi jak na przykład zrozumienie systemów podatkowych w Nigerii, bo są dwa, ten stanowy i ten federalny. Zrozumienie tego, jak obchodzić się na przykład z kontrolami od różnych agencji, które zajmują się regulowaniem tego rynku, prawda? Także no, było to dość trudne.
Ale jako Polka mogłaś założyć tam swój własny biznes, czy musiałaś mieć partnera nigeryjskiego?
W momencie, kiedy zakładałam swoją firmę w 2014 roku, wtedy jeszcze wymagany był partner nigeryjski. W tym momencie już to nie jest wymagane. Także wtedy jeden z moich kolegów pomógł mi po prostu, podając swoje dane jako dyrektor w spółce i później, kiedy zniesiono ten wymóg, już nie musiało go tam być. Więc w tej chwili, na przykład jeżeli Polacy chcieliby założyć firmę w Nigerii, nie ma wymogu już tego nigeryjskiego partnera, chyba że byłby to bardzo specyficzny sektor, który tego wymaga, na przykład sektor petrochemiczny, oil and gas, czy też na przykład sektor hazardowy wymaga już takich dodatkowych, obecności dodatkowych partnerów nigeryjskich. Ale taki biznes typowy już tego nie wymaga.
Mhm. No i w takim razie stawiasz pierwsze kroki, otwierasz biznes i jak ci się udaje zdobyć klientów, jak ci się udaje pokonać te wszystkie bariery, kontrolę i tak dalej.
<laughs> Tutaj też miałam bardzo dużo szczęścia, dlatego że wielu moich znajomych Nigeryjczyków, którzy oczywiście byli również biznesmenami na bardzo wysokim poziomie, to tak naprawdę oni mnie przekonali do tego, że mam pewną ekspertyzę, którą mogłabym się dzielić w Nigerii i założenie takiej firmy szkoleniowej byłoby dobrym pomysłem. Więc automatycznie wiedziałam, że w tej bazie kontaktów, którą już wtedy miałam, mam szansę na zdobycie właśnie takich kontraktów. Więc gdy pojawiałam się w tych firmach z moją ofertą, to nie był pierwszy raz, kiedy ci ludzie po prostu mnie widzieli i mieli już do mnie jakiś kredyt zaufania.
No i wiedzieli, że jesteś ekspertką.
Tak, to prawda. I też przyznaję, że na początku zrobiłam bardzo wiele projektów za darmo, po to, żeby nie chciałam też tylko bazować na tym kredycie zaufania i dostawać kontraktów po znajomości, tylko chciałam najpierw pokazać, że rzeczywiście to, co robię, przełoży się na pozytywne rezultaty, na przykład dla takiego banku, więc zrobiłam na przykład jedno szkolenie za darmo i później byli zadowoleni z efektów, więc dostałam więcej kontraktów. To było bardzo dobre podejście z perspektywy czasu.
Znakomicie.
No i teraz powiedz to zestawienie takie stereotypów o Nigerii z życiem tam na codziennym. Takie kolejne skojarzenie z Nigerią to oczywiście wielka korupcja, to to, że nie możesz nic zrobić, że jest niebezpiecznie. Jak jest w rzeczywistości?
Nigeria jest ogromnym krajem. Jest wielkości powierzchniowo mniej więcej 3 razy Polska. Dodatkowo jest też ogromna populacja. Więc w tej chwili mamy około 230 milionów Nigeryjczyków, a w samym mieście Lagos prawie 25 milionów osób. Więc oczywiście trudno jest podać jedną historię o Nigerii, bo tak naprawdę jest bardzo wiele różnych ludzi, którzy prezentują różne strony Nigerii. I mówiąc o bezpieczeństwie na przykład, są rejony Nigerii, różne stany, w których nie jest zbyt bezpiecznie i wypadałoby się poruszać na przykład z jakąś ochroną. W samym mieście Lagos są dzielnice, które są bezpieczne i są dzielnice, w których na przykład nie czułabym się komfortowo sama na ulicy. Także Nigeria ma naprawdę wiele, wiele twarzy i wybierając się do Nigerii dobrze zawsze porozmawiać z kimś, kto tam jest, kto zna ten rynek, mieć jakichś znajomych, którzy daną osobę odpowiednio pokierują, tak żeby nie mieć tych negatywnych doświadczeń. Więc ja na szczęście, odpukując, nigdy nie byłam w żadnej negatywnej, niebezpiecznej sytuacji w Nigerii. Więc z mojej perspektywy człowieka, który zachowuje zdrowy rozsądek w tym, gdzie się porusza, o której godzinie i w jaki sposób, no to nie byłam nigdy w takich sytuacjach. Ale oczywiście jest to kraj bardzo dużych kontrastów. Prawie ponad 89 milionów ludzi w Nigerii żyje poniżej progu biedy. Więc oczywiście to sprowokuje to, że ten poziom przestępczości jest wyższy niż w Polsce i trzeba mieć to zawsze gdzieś tam z tyłu głowy. Korupcja, Nigeria, i tutaj nie mówię nic kontrowersyjnego, bo Nigeryjczycy sami o tym mówią, no poziom korupcji w Nigerii jest. W różnych miejscach jest większy <laughs> niż mniejszy. I robiąc biznes w Nigerii, no trzeba się nauczyć w jakimś stopniu z tym żyć. Ja będąc dostawcą usług dla firm, które są na naprawdę wysokim poziomie, czyli banków, firm ubezpieczeniowych, firm telekomunikacyjnych, nigdy nie byłam w sytuacji, w której czułabym się niekomfortowo ze względu właśnie na korupcję w Nigerii. To znaczy nigdy nie zostałam poproszona o żadną łapówkę, żeby na przykład dostać kontrakt. Więc tutaj mam szczęście, bo nie byłam w takich sytuacjach.
Teraz z kolei sobie powędrujemy trochę do życia tam na miejscu, no bo to też taka zmiana, bo nagle musisz mieć kierowcę. Dlaczego musisz mieć kierowcę?
<laughs> Dlatego z wielu, z wielu przyczyn. Przede wszystkim dlatego, że w Lagos są ogromne korki i jeżeli by się prowadziło auto samemu, no to nie byłoby czasu na pracę. Więc samochód jest również biurem bardzo często, jeżeli trzeba się poruszać gdzieś daleko. Kolejnym powodem jest to, że oczywiście jako kierowca z Europy z białą twarzą przyciągasz uwagę policji dość mocno i będziesz częściej zatrzymywany niż zwykły Nigeryjczyk, który prowadzi swój własny samochód. No i to jest w jakimś stopniu uciążliwe. Oni są zawsze sympatyczni i bardzo mili. To nie jest takie bardzo negatywne, kiedy cię zatrzymują, ale mimo wszystko zajmuje to sporo czasu, żeby z nimi porozmawiać, uśmiechnąć się, tam wyjaśnić wszystko, bo zatrzymują po prostu z takiej często z ciekawości, a często też z tego, że liczą na to, że po prostu coś im z tego skapnie, <laughs> że zatrzymali takiego kierowcę.
No, ja myślę, że to chyba tak, to oni stojąc jakby na ulicy, myślę, że nie tylko jakby w Nigerii, ale w wielu krajach regionu, oni chcą, znaczy mówią kierowcom, że oni tu stoją i potrzebują wynagrodzenia za to, że tu stoją. Więc kiedy zatrzymują kierowcę, każdy kierowca wie, że musi po prostu coś zapłacić.
Tak. To nawet nie chodzi o to, że musi, ale może i Nigeryjczycy też to robią często z chęcią, bo im po prostu jest tych policjantów trochę szkoda. Dlatego, że oni bardzo często nie otrzymują swoich pensji na czas i rząd ma dużo opóźnienia w wypłacaniu pensji w sektorze publicznym, szczególnie w policji. Więc bardzo często dla takiego policjanta, który stoi w tym 35-40 stopniowym upale w południe na drodze, wykonując swoją pracę i nie dostając pensji, no jednak jest to bardzo, bardzo dla nich trudne. Więc ludzie też czasami z takiego czystego docenienia tego wysiłku coś tam im dają. Nie zawsze jest to, jeżeli to nie jest taka łapówka na zasadzie, że zatrzymują, bo zrobiłeś coś złego i próbujesz się z tego wymigać, brzydko mówiąc, tylko często tak po prostu zatrzymują na przykład na checkpoincie, który robią w nocy, żeby sprawdzić, czy wszystko, czy na przykład nie ma jakichś niebezpiecznych broni w samochodzie, czy też osoby, które się poruszają danym pojazdem, nie są jakimś zagrożeniem w danej dzielnicy. Także wykonują naprawdę ważną, ważną pracę. A że no, Nigeryjczycy są świadomi tego, że ci policjanci nie zawsze są wynagradzani na czas, często w ramach takiej czystej sympatii coś tam im dają. Także nie jest to taka łapówka, którą koniecznie trzeba zapłacić, czasami po prostu z dobrej woli i z takiego docenienia ich ciężkiej pracy można im coś tam dać.
No i mamy prywatne auto z kierowcą, no i musi być też mieszkanie w odpowiedniej dzielnicy, też strzeżone. Czy nie strzeżone?
Tak. Zawsze wszystkie te osiedla na dzielnicach jak Victoria Island, Ikoyi czy też Lekki, one są strzeżone. Bardziej lub mniej, w zależności od osiedla. To jest prawda. Ale same te dzielnice, w których bardzo często mieszkają ekspaci, pracownicy z różnych krajów spoza Nigerii, same te dzielnice są już bardzo bezpieczne. Dlatego jak wspominałam, kiedy rozmawialiśmy o policji, że często są checkpointy,
A chodzisz normalnie na spacery?
bardzo bym chciała i chodziłabym, gdyby były chodniki, <laughs> ale w Nigeria jest, szczególnie Lagos, bo w Abudży są chodniki, ale większość tych dzielnic jest bardziej przystosowana do ruchu samochodowego niż do ruchu pieszego. Zdarza mi się chodzić, na przykład mam blisko supermarket, więc czasami się do niego przejdę, no ale na przykład do biura już bym piechotą nie doszła, dlatego że byłabym po prostu cała mokra, bo jest też bardzo gorąco, prawda? Więc też trzeba o tym pamiętać. No i pewnie wzbudzałoby to jakieś zainteresowanie na ulicy, gdybym szła w ubraniu biurowym, bez chodników, gdzieś tam <laughs> przeciskając się między samochodami, więc raczej poruszamy się samochodami. Dlatego jak jestem w Polsce, korzystam i z naszych pięknych chodników i chodzę jak najwięcej mogę. <laughs>
<laughs> Powiedz proszę, jak się przyzwyczaiłaś do jedzenia, co ty tam jesz?
Jedzenie nigeryjskie jest bardzo specyficzne. Trzeba się do niego przyzwyczaić, bo jest przede wszystkim bardzo ostre. Ja akurat nie mam problemu z pikantnością, więc nie jest to dla mnie jakiś wielki problem.
Też często się je rękoma.
Można jeść rękoma, można jeść sztućcami. No i to jedzenie jest smaczne. Mam swoje ulubione potrawy i mam takie, za którymi niekoniecznie przepadam. Nigeryjczycy bardzo kochają swoje jedzenie. Mój mąż, który jest pół Nigeryjczykiem, pół Węgrem, jak przyjeżdża do Polski, to przywozi sobie taki mały olejek z chili, żeby na przykład do rosołu mojej mamy trochę tego chili dodać. <laughs>
<laughs> To mam podobny zwyczaj, też do polskiego rosołu coś ostrego zawsze dolewam.
Tak, także Nigeryjczycy bardzo kochają swoją kuchnię.
<laughs>
Jest ona też bardzo różnorodna. Każda grupa etniczna ma swoje dania, każdy stan ma swoje również nazwy tych dań i różne specjały. Także jest to bardzo ciekawe.
Twoja ulubiona potrawa?
Ja bardzo lubię moi moi i egg sauce. Moi moi to jest taki pudding z fasoli robiony na parze. Bardzo zdrowe, bardzo smaczna potrawa o teksturze takiej gęstej kluski śląskiej, powiedziałabym. Bardzo jest to smaczne. I na to lubię sobie polać troszkę tego czerwonego Nigerian stew. To jest taki gulasz pomidorowy z różnymi warzywami, z ogromną ilością przypraw gotowany na mieszanym mięsie, to znaczy jest tam koza, kurczak i wołowina w tym samym, że tak powiem, garze. I jest to bardzo smaczne właśnie z tym moi moi. A egg sauce to jest taka nigeryjska jajecznica, tylko jest ona robiona tak trochę jak szakszuka, że najpierw się smaży pomidory, cebulę, paprykę, oczywiście dużo, dużo chili i potem do tego się wbija jajka i to się miesza tak jak jajecznicę.
Mhm.
Jest to bardzo smaczne, no bo na przykład jedząc jajecznicę w Polsce rzadko do niej dodawałam pomidory, a jest to właśnie takie bardzo klasyczne w Nigerii. To jest jedno z moich ulubionych potraw.
No to teraz Justyna, na zakończenie podsumujmy, które polskie firmy i z czym mogą wejść do Nigerii.
Bardzo często dostaję to pytanie i zawsze odpowiadam, że każda firma, która ma pomysł, ma energię i jest gotowa na przyjazd do Nigerii, wielokrotny, dlatego że <clears throat> te biznesy nie udadzą się przez rozmowy na Skype'ie, Teamsie i spotkania online, czy też przez wymianę e-mailową albo WhatsAppową. Trzeba do Nigerii przyjeżdżać, nie tylko raz, ale czasami wielokrotnie. Pracuję w zagranicznym biurze handlowym PAIH-u od 2018 roku, więc już trochę czasu minęło i w tym czasie chyba tylko jednej firmie udało się podpisać kontrakt eksportowy bez przyjazdu do Nigerii i to tylko dlatego, że stronie nigeryjskiej wyjątkowo zależało na tym konkretnym produkcie. Więc odpowiadając na to pytanie, Nigeria jest tak ogromną gospodarką, z tak wieloma sektorami, potrzebami i niszami, więc praktycznie w każdym sektorze można znaleźć dla siebie miejsce. Ale wymaga to nakładu nie tylko finansowego, jeżeli chodzi o same przyjazdy, ale też ogromnego nakładu energii, ponieważ wymaga to rozmów, dokonywania follow-upów. Często ten tak zwany lead time w Nigerii jest bardzo długi, więc od pierwszego spotkania czasami rok, dwa, zanim jesteśmy w stanie wystawić tą pierwszą fakturę. Także wymaga to cierpliwości i naprawdę bardzo dużo Bardzo dużo pracy.
Warto czekać?
Myślę, że warto. No, Nigeria do niedawna była jedną z największych gospodarek, to znaczy była największą gospodarką Afryki, teraz jest jedną z największych gospodarek Afryki. I ja bardzo mocno wierzę w to, że Nigeria znowu będzie numerem 1 w Afryce. Ten spadek w rankingu wielkości gospodarki był spowodowany dewaluacją waluty, więc ja wierzę, że Nigeria wróci na tą pozycję. Warto się starać, warto próbować w sektorach IT, cyberbezpieczeństwa, rolnictwie, w sektorze energetycznym. Teraz mamy bardzo dużo sukcesów polskich firm związanych z autogazem, w tych rozwiązaniach gas to energy, infrastruktura, telekomunikacja. Jest bardzo dużo projektów w Nigerii i jeżeli polskie firmy są gotowe na przyjazd i na pracę wspólnie z lokalnymi partnerami, bo też trzeba o tym pamiętać, że bez lokalnego partnera będzie bardzo trudno, no bo ktoś na miejscu w Nigerii zawsze musi być. Jeden z polskich przedsiębiorców, z którymi pracowaliśmy w biurze PAIH-u, mówił, że w Nigerii trzeba być, a nie bywać. I to jest absolutnie prawda, tam trzeba być, a nie bywać. Także no my zapraszamy do kontaktu wszystkie firmy, które są zainteresowane Nigerią. Jesteśmy po to, żeby wspierać, żeby pomagać nawigować te meandry nigeryjskiego biznesu i wszystkich wymogów. I ci, którzy mają pomysł i chęci, mogą odnieść sukces. Bardzo często też się zdarza, że firma przyjeżdża do Nigerii z jednym pomysłem, a wyjeżdża z zupełnie innym pomysłem, bo widząc ten kraj, widząc miasto Lagos, zauważają potrzeby, o których wcześniej nie wiedzieli i są w stanie dopasować swój produkt czy też usługę do czegoś, o czym by w Polsce nigdy nie pomyśleli. Także zapraszamy.
Justyna, bardzo serdecznie dziękuję. O Nigerii będziemy też więcej rozmawiać jeszcze, więc tam porozmawiamy o tym, jak w ogóle rozmawiać, jak ta Nigeria wygląda oczami Nigeryjczyka, ponieważ wiceprezesem Fundacji World Business Bridge jest Nigeryjczyk i to przez niego ta fundacja tak naprawdę powstała, bo gdyby nie on, zupełnie nie pomyślałbym o Afryce. Więc z nim będziemy rozmawiać o tym, jak rozumieć Nigeryjczyków tak, żebyśmy szli w tę samą stronę. Justyna, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
To było Biuro Ekspansji Zagranicznej Tomasza Sańprucha. Podcast o tym, jak przekraczać granice własnego biznesu. Jeśli uważasz, że ten podcast wnosi wartość dla Twojego biznesu, rozważ jego wsparcie na Patronite. Odwiedź patronite.pl/Tomasz_Sańpruch. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.